Naprawdę od prawie każdej słyszałam, że one jak nie mają ochoty, to czują, że muszą, że jak facet nie zje w domu, to zje na mieście, że widocznie sobie na to zasłużyłam, bo nie miałam ochoty chodzić do tego łóżka, więc te kobiety może nie, że zaciskają zęby, ale wielokrotnie zgadzają się na coś, co uważam, że robią wbrew sobie. I ja mam wrażenie, że ciała kobiet pamiętają te wszystkie razy, kiedy zgodziły się na coś, zgodziły się na ten seks, na który nie miały ochoty. Ja właśnie słysząc ten głos kobiet, zaczęłam się zastanawiać, co się stało, że z seksu, z seksu, który, na który zazwyczaj przeciętnie każda młoda osoba czeka, że to jest taki, nie wiem, taka fajna sfera pełna jakiejś takiej ciekawości, ale też przyjemności, bo to temu też ma służyć. Co się stało, że kobiety nagle z punktu, w którym się cieszyły i w którym to było fajne, znalazły się w punkcie, w którym zastanawiają się, jaką wymówkę dzisiaj znaleźć, nie? Że co poszło nie tak, czy my sobie same to zrobiłyśmy, bo czułyśmy, że nie wiem, że nie mamy siły, bo jesteśmy zmęczone, że się wstydzimy, bo mamy w sobie jakieś przekonania, które nas gdzieś blokują, żeby się na to otworzyć, czy problem jest po stronie partnera, który nie chce słuchać, więc kobiety, mam dla was, do was takie pytanie, zastanówcie się, czy seks, który uprawiacie, a na który nie macie ochoty, to nadal dla was seks, czy coś innego, bo mam wrażenie, że jak idziemy do łóżka tak trochę przez, z powinności, to nie temu ma to służyć.